Jej stary się kurwa powtarza, ruchając dupę.
Uważaj, Kane idzie tam.
Dobra, jest.
Gdzie tam? A tam.
I Betu skocz, kurwa!
Dobra, najgorszy, że
Nie, no nie mogę, kurwa! Rokczam dla ciebie, super jesteś!
Ja, ja realnie wytrzymuję psychicznie, totalnie.
Ja już tam nie da rady.
Ja napisałem X D! Kurwa!
No jest słabo.
Nie mogę z nią. Dobra, kurwa, kierujesz nas. Team B, bo cię...
Nie, dobra, kliknąłem sobie przycisk zamiast tego to... Nie wierzę w to.
Dobra, nie wiem, co jest to u mnie tak?
Nie wierzę.
Co się stało? Zapytam, że Real tak no nie wytrzymuje. Co się stanęło, Real?
Ja pierdolę, zobaczysz na YouTubie, co się odjebało.
Nie.
Na druga w nocy.
I tu byś wyszedł.
Była godzina druga w nocy.
Tubiś pewnie do swoich kumpli poszedł.
Tak. Wbił na zwiady i poszedł.
Tak.
Odznaczyć dzień.
Tak jest.
Była godzina druga. Co? No kurwa mać, to nie chce mi się grać w tą grę, jak to gówno jebane. Napierdala mnie tym surikenem. Kurwa.
Aha.
Real, spokojnie. Mi aż tak bardzo psycha nie siadła jeszcze.
Gdzie ona jest?
Dwa godziny.
Nie mogę, kurwa, jeszcze ten Kane poszedł pod jebanego Blue Kane'a. No nie wytrzymam, kurwa.
Co za debil.